Hej, hej, hello, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Tutaj oglądałam, słuchajcie, dzisiaj taki odcinek, film na temat tego dwóch osób. Joshuły, który mówił o tym, że pochwycenie będzie 23-24 września tego roku, oraz Brandona, który mówi, że to będzie jednak bardziej w 2028 roku. I teraz kogo słuchać? Kogo słuchać? Też myślę sobie z jednej strony, że Brandon mówi o tym, że będzie ucisk, że to on to wszystko mówi, to co tam on mówi, to będzie bardziej do tego dotyczyło, co będzie w ucisku. Ale nie mówi o tym, że wierzy w to, że będzie pochwycenie po ucisku. Czyli dalej on wierzy, że i uważa szczerze, mówi, że jego zdaniem jest tak, że tak jak ja to mówię i wierzę, że Bóg tutaj nas nie zostawił na wielki gniew swój Boży, który tu po prostu będzie, bo takiego ucisku jak teraz będzie, to w ogóle nigdy wcześniej nie było, więc to by wtedy nie miało w ogóle bez sensu bytu, racji bytu. A to o tym nie będę mówiła teraz, bo już mówiłam o tym wcześniej wielokrotnie. Filmik, link macie oczywiście w innych filmikach poniżej. No i teraz tak sobie myślę, Joshua tu mówi o tym, jest taki bardzo pewny, dużo osób idzie za nim, dużo osób idzie za nim i dużo tu osób też ogląda i tak samo inne osoby też mają właśnie sny, dzieci też mają te sny i różnego rodzaju wizje i w ogóle. Pamiętajmy też, z kolei słucham tak samo takiego też tu innego gościa właśnie, który mówi tam, gdzie ten ona właśnie, ten Joshua był w tym kanale i teraz ten drugi gościu też był na tym kanale, ten bliźniaczek. I właśnie tu przesłuchałam cię ten filmik i powiedział on, że z kolei to nie będzie pochwycenie w tym roku, tylko będzie duże zwiedzenie, bo to jest atak duchowy na ciało Chrystusa. I powiem Wam tylko z mojej perspektywy, kiedy ja czekałam na pochwycenie dwa lata temu, czy nawet 3 lata temu, już minęło, zobaczcie, do czasu tutaj, jak wtedy ja miałam różnego rodzaju swoje jakieś tam sny i tak samo różnego rodzaju swoje przeliczenia, gdzie się właśnie tak samo też bardzo mocno, bardzo też się mocno, jak to się mówi, zawiodłam, bardzo się zawiodłam na tym. I to mnie tak, dlatego to mnie tak bardzo, po prostu ja teraz staram się być taka spokojna w tym temacie, tylko dlatego, bo <clears throat> słuchajcie, ja byłam naprawdę wtedy zawiedziona. Bardzo byłam zawiedziona. I tak sobie myślę, i to są właśnie też tak samo tam widziałam jakieś komentarze do tego filmiku, tak sobie myślę, jeżeli naprawdę pochwycenia by nie miało nie być teraz, a ludzie się na to mega, mega nastawią bardzo mocno, to powiem Wam, że będą bardzo rozczarowani. I jest taki werset, że wtedy wielu, czy wtedy Bóg jak przyjdzie, znajdzie jeszcze wiarę w ogóle?
Że tak samo też wielu miłość oczywiście oziębnie i wiara też osłabnie. Dlatego tak się bardzo mocno nie nastawiam na ten wrzesień, że to będzie pochwycenie, ale aczkolwiek mówię, bardzo bym chciała. Bo nie, że nie chcę być, po prostu nie chcę być zawiedziona kolejny raz. Dlatego na spokojnie do tego podchodzę. Tutaj się modlę do Pana Boga, by po prostu On to wszystko kierował i mam w tym pokój. To jest najważniejsze, bo Bóg nie chce, byś miał strach i się bał teraz i nie wiadomo, czy tak, czy nie. Ty musisz po prostu na spokojnie do tego wszystkiego podchodzić, bo przez to będziesz mega naprawdę potem bardzo rozczarowany. Bo ja i tak wierzę, że pochwycenie będzie, czy to dzisiaj, czy jutro. Więc tutaj naprawdę, chociaż tutaj Wiktor nagrał bardzo fajny taki film, no naprawdę, no nie da się jakby przejść obojętnie to, co tutaj nagrał na temat tego właśnie tam zaćmień słońca i w ogóle nawet godziny, daty tutaj to akurat mi się mega zastanawiała, ale tu mówił ogólnie to oczywiście o tym, kiedy wtedy schodzi ten cały nów księżyca, czy tam jakieś inne rzeczy w ogóle związane właśnie z tym wszystkim. No i jest to bardzo ciekawe. Zawsze się na tym bardzo łapałam, bardzo tego się trzymałam i w ogóle i potem byłam taka, że to było to. Ale co jak jednak nie będzie tego pochwycenia teraz? Wiecie, jak ludzie bardzo wtedy odejdą od Pana Boga? To będzie katastrofa. I czasami cały czas myślę o tym, co tutaj Bóg mi pokazywał, jakie miałam sny, jakie odczuwałam 29 czerwca do tej pory cały czas, że Bóg mnie namaścił, tak odczuwałam, tak jakby tu anioł mi jakby tu namaścił od czubka głowy po sam nos, jakby coś takiego na mnie tu po prostu wylał, czy to jest też takie to po prostu biblijne, jak zawsze tam mniej więcej oni wszyscy tam oznaczali proroków, czy tam po prostu bardziej królów na, no, królów Izraela. I nie wiem, czy to było dalej do tej pory, czy po prostu Bóg mnie namaścił, bym była w tym spokojna, bym znowu się nie zawiodła, czy po prostu, mam nadzieję, że nie na ucisk tutaj, że nie zostanę, tylko że po prostu namaścił mnie na coś, co, żeby tu właśnie ludziom wtedy głosić Ewangelię, może, nie wiem, albo żebym nie była zwiedzona, tak jak to było wtedy, kiedy byłam bardzo, po prostu bardzo rozczarowana. Dlatego uwierzcie mi, musimy czuwać każdego dnia. I tu też właśnie ten drugi gościu mówił, że ludzie chcą pochwycenia, a nawet tak naprawdę nie mają w ogóle z Bogiem relacji. Nie mają w ogóle z Jezusem relacji i nie modlą się. I zobaczcie, ile ludzi tak naprawdę panikuje, boi się, nie wie, czy to będzie ten czas, czy nie. Ja Nie, że się boję, ale po prostu jestem spokojna teraz, kiedy nie myślę w ogóle o tym, że to będzie ten dzień. Czy ten, czy ten drugi dzień. Wolę robić to, co dalej robię, bo nawet on powiedział też taką rzecz fajną, ten chłopak, który z kolei mówi, że akurat nie sądzi, że to nie będzie pochwycenie, tylko będzie duże zwiedzenie. Bo pamiętacie, kiedyś też miałam mega sen, w którym Bóg pokazał mi, że Jezus przyszedł, wyciągał ręce i na boku, jakoś tak jakby za trybunami, jakby to było właśnie na takim jakby wielkim stadionie, ale za trybunami ja tam z nim byłam, z tym gościem, który mówił, że jest Jezusem i mówi, że on teraz jest Bogiem. A Jezus tak o sobie nigdy do końca nie powiedział. Tylko powiedział, że on będzie siedział po prawicy Boga. I w tym śnie taka ja byłam zdziwiona, co on w ogóle mówi, dlaczego tak mówi. To było bardzo cienka linia do tego, by było to widać i można by wtedy jakby po prostu łatwo uwierzyć. Porobi dalej cuda, różne rzeczy i w ogóle. Więc, a ludzie do niego bardzo ciągnęli mimo wszystko. Bardzo do niego ciągnęli. Bardzo do niego ciągnęli. I po prostu tak ręce wystawiali. Po prostu tak, słuchajcie, ręce wystawiali i po prostu, że to jest jakby takie dla nich Jezus. Oby też ktoś sobie nie zrobił z Joshua jakiegoś bożka. Ja też tu się zawiodłam na wielu ludziach i dlatego nie mam żadnego takiego człowieka, który dla mnie jest takim autorytetem przeważnie. Tylko Jezus, Bóg i tutaj się tak za bardzo nie nakręcam na żadnego człowieka. Czy to będzie Joshua, czy to cokolwiek tam, ktokolwiek naprawdę, słuchajcie, jakby inny człowiek. Więc chcę tylko powiedzieć kolejny raz, że gdyby tak nie było, bo ten, kto ustalił datę, to wiadomo, że to będzie coraz bardziej, z roku na rok będzie coraz bardziej takie osoby będą mogły przychodzić. I tu nie chcę, nie będę z pewnością mówiła, że bo mam takie to swoje myśli, które Bóg mi pokazuje, ale których na razie nie mogę powiedzieć, ponieważ mam na razie tylko po prostu nie mówić. Co Bóg z kolei mi pokazał. Jeżeli nawet by to nie było teraz te pochwycenie ogólnie, to tak mówię, tak to czuję, tak się czuję tak na luzie. Byłam taka podjarana chwilowo, tak, ale teraz tak czuję się tak na spokojnie. Trzeba to naprawdę przeanalizować, modlić się. Nawet jakiekolwiek, pamiętacie, będą potwierdzenia i tak wiesz, że to będzie potwierdzenie, tak by było, bo dla mnie potwierdzenie to i tak było, i tak było, że pochwycenie będzie. Mniej więcej to jakby w tym czasie może to być, ale no tutaj mówię, trzeba bardzo pilnować się, bo diabeł też robi swoje.
I chciałabym tylko jednego, byśmy nie byli rozczarowani, żebyście nie zwątpili w Boga. Przechodziliśmy tutaj to już wielokrotnie, w razie co, że gdyby nie było pochwycenia, no bo gdyby będzie, to będzie okej, tak? Ja tylko tu mówię o tym, że nawet do osób, które nie będą pochwycone, żeby jakby co, były spokojne, bo oddały Bogu wszystko, modliły się, a najważniejsze to jest to, żeby nie przyjęły chipa. Choćby nie wiem co, żeby po prostu nie przyjęły chipa. Jakby nawet miały co jeść, Bóg, wielokrotnie słyszałam różnego rodzaju świadectwa, że Bóg tak zaspokoił, że człowiek nawet nie był głodny po prostu. Nie jadł i nie był po prostu głodny. Czuł potem, wiadomo, jakimś sposobem, że jest mu słabo i w ogóle, ale Bóg naprawdę, tak jak zobaczcie, to był Saul, Szczepan, który modlił się do Pana Boga i oni go kamienowali, a on nawet nie wiem, czy czuł w ogóle ból tak naprawdę. Więc z Bogiem naprawdę czuje się taki komfort, taki, że ty mimo wszystko, co się, zobaczcie, gdzie naprawdę ludzie teraz mają różnego rodzaju jakieś problemy i on mówi też, ten gościu drugi o tym, co tak samo tutaj widziałam też w nim takiego Boga, takiego ducha właśnie, że głoszenie Ewangelii jest podstawą do tego, by tu właśnie, on, śniło mu się aż 7 razy pochwycenie. 6 razy był pochwycony, a 7 razem nie był pochwycony. Bo dlaczego? Dlatego, że jednak tutaj te troski świata i coś ważniejszego było niż Bóg. A to ważne jest właśnie, by być cały czas czujnym i gotowym. Więc zachęcam do was, jakby was wszystkich do tego, naprawdę też, żebyśmy byli gotowi i oczekiwali Jezusa, ale oczekiwali też takiego tu przyjścia teraz, takiego Jego namacalnego przyjścia duchowego, by mieć z Nim relację. Wtedy nawet czy będzie to ten dzień, czy ten dzień i ty nie masz w ogóle nawet na to, nie przejmujesz się po prostu tym, bo ty chcesz, oczekujesz każdego dnia tego przyjścia Pana, tak? Każdego dnia chcesz z Nim spędzać i wtedy jak będziesz spędzał czas, to jakby nawet cię to wzniesie, wzniesione to w ogóle kompletnie, to będzie jakbyś nie miał w ogóle jakby do końca różnicy, no bo ty już jesteś cały czas praktycznie z Jezusem, prawda? I co tak samo też powiedział ten drugi gościu, to to, że będziemy pochwyceni bez ciuchów, bez niczego. To wszystko tutaj zostanie. Czasami tak się tak zastanawiam, czy będziemy w tych ciuchach pochwyceni, czy te ciuchy tu zostaną. Wydaje mi się, że tu zostaną, bo to jest tylko tu wszystko takie te ludzkie, takie to wiecie, tak samo niektóre rzeczy tak samo też są, wiadomo, zdemonizowane, bądź nawet w ogóle ogólnie są no, brudne, jako brudne, jako rzeczy to wiadomo fizyczne i wiadomo, jak przecież umieramy, to i tak umieramy, to nawet jakbyśmy umierali tak fizycznie, to i tak nie bierzemy ciuchów, niczego.
Więc tak myślę, że będzie tak samo tam, ponieważ tam będą nowe szaty, nowe imiona i w ogóle. Także chciałabym tylko to powiedzieć, byśmy w razie co, gdyby to się nie wydarzyło, a ty może tego nie czujesz i masz inne poglądy i w ogóle, chociaż mówię, coś się wydarzy wielkiego i nie wiem, co to będzie, ale każdego dnia może coś być. Każdego dnia. I teraz naprawdę widzę, że coraz bardziej ludzi będzie chorowało i oby to nie była choroba, którą tutaj myślę, że może być jednak choroba, jakaś tu kolejna i ludzie będą bardzo umierać, ale po to, że właśnie my mamy teraz się nie bać i mamy po prostu w razie co być takimi osobami spokojnymi po to, by właśnie innym świadczyć Panu Bogu. Więc musimy się przygotować, być gotowym w relacji z Jezusem teraz cały czas, by w razie, gdyby jednak to było przed pochwyceniem, nawet mimo wszystko, ta choroba jakaś tam czy coś tam i ludzie to będą umierali, tak jak teraz to się tam niby dzieje w Chinach podobno coś tam, ten ala komar coś tam gryzie i w ogóle, to żebyśmy to naprawdę, słuchajcie, byli gotowi, by pomóc ludziom. Bo jak będziesz troszczył się tylko o swoje życie, tak jak niektórzy właśnie, wiecie, byli chorzy, a ty do niego nie poszłeś, bo bał się, że zachorujesz. Nie sądzę, by to było zbytnio po Bożemu. Aczkolwiek nie wiem, czy też tak nie robiłam, ale tak samo robiłam to z jednej strony, bo patrzyłam to wiadomo na dzieci, żeby one z kolei nie zachorowały, aczkolwiek wiem, że Pan Bóg tak ma swoje tutaj dzieci i wszystkie, czy to moje dzieci, czy my w ogóle jako dzieci ma po prostu w swoich rękach. Więc bardzo po prostu bym chciała, byśmy nie byli potem rozczarowani. Po prostu ja to przeżyłam, dlatego nie chciałabym, byś był rozczarowany. Gdyby jednak tego nie było teraz w tym momencie, w którym my myślimy, że to będzie, żeby się tak za bardzo nie nakręcać naprawdę, bo zobaczcie, ja jak już wiem, że mój mąż wraca, cieszę się bardzo, jestem podekscytowana ogólnie, ale nie nakręcam się tak, że teraz, wiecie, bo wiem, że on będzie i za chwilę znowu jedzie i znowu pojedzie i znowu wróci, tak? I tak dalej, tak dalej. Tak samo jest tutaj. Chociaż to jest co innego pochwycenie, to jest co innego, bo wiadomo tutaj, wiadomo, to będzie takie wow, nie? I dlatego też tu się nie mogę doczekać Tysiącletniego Królestwa, co to będzie się, słuchajcie, działo, jak to będzie pięknie i w ogóle nie mogę tego, naprawdę się mogę doczekać, naprawdę. Ale dalej tutaj cały czas to sobie analizuję, myślę i mam po prostu w tym pokój. To jest najważniejsze dla mnie, że mam w tym pokój. I tak się zastanawiam. Potem ludzie powiedzą, <clears throat> no ale to trzeba być albo w lewo, albo w prawo, tak? No w którą stronę trzeba wierzyć? Czy będzie pochwycenie, czy nie w tym dniu? No w tym dniu ja wierzę, że to nie będzie, jak mówiłam wcześniej, pochwycenie, bo nie znamy tej godziny, o tym mówi Biblia, aczkolwiek no to dopiero teraz wychodzi też, że to idiom hebrajski, takie tam rzeczy, ale no Nawet to się kłóci z moim tym, co ja wcześniej zawsze mówiłam, no. Dlatego to tak nie pasuje mi tak strasznie ta data, że normalnie, że szok. <laughs> Serio. Ale musimy być bardzo cierpliwi i oczekując, tutaj ktoś napisał, czemu się przejmujemy? Przecież zostało tak naprawdę 19 dni. Mówię to tylko po to, dlatego, bo ludzie, niektórzy naprawdę się boją. Boją się, dlatego, bo nie wiedzą, komu wierzyć. Dlatego najważniejsze przyjść i uwierzyć Jezusowi, czyli przyjść i czytać Słowo Boże. Wiecie, jaki wtedy pokój jest, kiedy czytasz Słowo Boże? Bo ludzie przeważnie wierzą tylko ludziom, którzy coś tam powiedzą, ale nie czytają sami Biblii, dlatego potem nie mają pokoju w tym. Nawet jak ja czytam Biblię, czasami też potem przychodzi, no kurczę, no przecież on taki jest, no tak mówi, nie? Ja Brandona znam bardziej dłużej. Wiem, że tu kilkakrotnie coś się tam, powiedzmy, wydarzyło. Joshuę nie znam prawie wcale. Nie no, tylko taka to rzecz, którą po prostu ta troszeczkę mnie tak, ona tak mnie troszkę, jak tam, jak patrzyłam, jak oglądałam ten drugi jego tak filmik, że on, a to tylko było w tym drugim filmiku, nie wiem, że cały czas oblizywał usta. Może to ktoś powie, że to jest jakaś głupota, ale no, z tego co wiem, to ludzie, którzy oblizują sobie cały czas tylko tak, wiecie, usta i cały czas gada i cały czas oblizuje, tak jakby coś brał, bez urazy do niego. Nie chcę tu go osądzać w ogóle kompletnie. Ale no, ja pierwszy raz tak widziałam taką osobę, żeby tak robiła, jakby to nawet miał być Boży człowiek. Sobie zobaczcie sami, jak to wygląda, że non-stop cały czas tak robi. No chyba, że tam nie było wody czy coś, no ale tak aż dziwnie to wyglądało. Bo wcześniej było cały czas normalnie, w innych filmikach widzę, że mówi. Może miał stres jakiś większy, nie wiem. Mówię, tu nie chcę go osądzać, naprawdę to nie chcę go osądzać, ale no kurczę, no po prostu coś tam, nie wiem. Czekamy każdego dnia. Bądźcie, słuchajcie, czekajcie, coś u mnie teraz dzieje, wam nie powiem, co się u mnie teraz dzieje. Albo coś tutaj duchowego się mega zaczyna u mnie mega dziać, że po prostu mam takie wizje, że naprawdę widzę, naprawdę mega, już widzę bardzo prosto, tak jak teraz z wami tu rozmawiam, widzę tak nie na jawie wizji, tylko tak na żywo, że po prostu będzie się działo, coś czuję. I diabeł też swoje, że tu robi rzeczy, atakuje, aczkolwiek ja się tam nie boję, bo Bóg tego mnie zawsze przygotowuje do różnych rzeczy, jak coś będzie chciał pokazywać. Więc no czekamy. Czekamy. Ja jestem podekscytowana, chcę być podekscytowana każdego dnia. Tak samo jak jestem podekscytowana tym, że chcę coś robić dla Pana Boga. Tak samo mam jakieś takie myśli, żeby spotkać się, kogoś zaprosić do domu. Jeżeli nie wiecie, co robić, zapraszajcie ludzi do swoich domów. Głoście Ewangelię, tak jak dalej powinno to robić, być robione. A ludzie dalej tego nie robią. A każdego dnia powinniśmy zdobywać duszę dla innych. Ja wiem, że tak samo tutaj, co mówię, też tak samo może kogoś tam zdobywam, w sensie, że ludzie się nawracają, że słuchają, że pokutują. Najważniejsze jest to, by pokutować. Jeśli ktoś ci mówi, przeważnie, ludzie czy przeważnie, kiedy mówią o Panu Bogu, Dlatego ten drugi gość praktycznie mało mówił w ogóle o Biblii. Praktycznie bardzo mało, mało mówił o wersetach z Biblii. Ja też tam sobie może mało powiedzmy powiem, ale wspominam o wiele częściej niż on w ogóle, ani chyba razu czy tam dwa po coś wspomniał. A Joshua z kolei wspomniał bardzo dużo wersetów z Biblii, które mówił, więc tutaj to jest na plus dla niego z kolei. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby tylko to nie była choroba i nowa pandemia, którą po prostu mają zrobić, bo jak powiem Wam tak, gdybym miała zachorować, a schudłam i tutaj teraz stosuję dietę i w ogóle i tam jest okej i ten, wszystko, gdyby nie Bóg, to bym chyba umarła w takim razie, w tym razem chyba, bo tamtym razem, kiedy byłam chora, to ja naprawdę nie miałam siły oddychać. Czułam się jak 60-latka, moje płuca takie były, że katastrofa, więc wiem, że to było coś, była jakaś grypa zmutowana, bo sami nawet powiedzieli ratownicy, że to była, że leczyć się jak na grypę, że tak powiem, więc co to innego można nazwać jak to grypa, nazwana COVID-em i tam grypa po prostu, która jest bardziej, bardziej zmutowana, coś, co tam nas tutaj, wiecie, wypuścili. I jak teraz mówią o tym, że ma być gorzej, no to ja nie wiem, co to będzie. Po prostu. Trzymajcie się, słuchajcie, odżywiajcie się zdrowo. Naprawdę, zacznijcie o siebie dbać, bo może to być naprawdę ostatni moment. Może będzie tak, że teraz dużo ludzi naprawdę umrze, nie wiem, co się wydarzy. No czekamy, czekamy, słuchajcie, chcę tu z wami być, nagrywać. Jestem tu dla was, myślę, wsparciem, by się nie bać, a zawierzyć Jezusowi, ufać Jemu, mieć z Nim relację, z Nim rozmawiać. Bóg, ja wam tylko powiem taką jeszcze sytuację, przykład, który ja miałam. Nie wiedziałam, czy iść na pewną konferencję, która po prostu miała być u nas w kościele, nie, którą tam Kościół nam zaproponował, że gdzieś tam trzeba było pojechać. I pierwszy raz tak w ogóle miałam. No nie wiem dlaczego, ale zapytałam, Boże, mam tam pojechać, czy nie? I jakoś oczekiwałam, jakby to było takie ponadnaturalne. I oczekiwałam, że Bóg mi odpowiedział. I ja nic nie słyszę, a znam Boży głos. Nic nie słyszę. Pytam drugi dzień, bo to było tylko 3 dni, żeby tylko zapisać się. Pytam drugi dzień. No nic też nie słyszę. Ale była taka opcja, a może jak ten pojedzie, to może znaczy, że widocznie mam może jechać, wtedy żeby z nim pojechać, żeby go wspomóc, żeby to, żeby tamto. No i nic. Potem nawet trzecia tutaj już właśnie dzień, taki już bardzo bliski był. No mówię, no Boże, no chcę pojechać, no wiesz, że mogę pojechać, no proszę cię, proszę cię, pokaż mi to, no. Pokaż mi to. Nie pamiętam wtedy, czy on odpowiedział mi, czy nic właśnie nie odpowiedział. Dopóki Bóg nie odpowiada, cały czas czekaj. I wyobraźcie sobie, ludzie z kościoła pojechali.
Dużo osób tam pojechało. Potem zaczęli wracać. Okazało się, że to po prostu była jakaś grupa ludzi, jakiejś sekty, jakaś taka jakiejś tam Korei czy skądś przyjechała. Tak jakby to była bardziej symbolika tego, że oni bardziej nie Jezusa proklamowali i pokazywali, tylko bardziej człowieka, czyli że człowiek był na piedestale. Jakieś tam dziwne zabieranie telefonów, jakieś tam no, takie naprawdę różne cudawianki były i to było dziwne. Wiadomo, niektórzy mieli pojechać tam, żeby przekonać się, co Bóg pokazuje, że przekonać się właśnie, że to i tamto. Ja od początku czułam, że mam tam nie jechać. Po prostu, że mam tam nie jechać. I oczekiwałam i czekałam, ale widzicie, termin był bardzo bliski. I zastanawiałam się, no Boże, no odpowiedź, no muszę wiedzieć, no wszyscy jadą, a ja nie pojadę. I zawsze zauważyłam też ostatnio, że w ogóle ogólnie jak nie wierzmy też, bo wszyscy wierzą, coś się dzieje. Naprawdę. I zawsze jakoś tak ja zastanawiam się, skoro wszyscy tak wierzą, to coś może być nie tak. Trzeba się to naprawdę delikatnie, tak spokojnie skupić na tym. I powiem Wam, ja wtedy byłam dumna z tego siebie. Naprawdę byłam dumna, że jednak Bóg do mnie mówi. Bo reszta pojechała, wróciła. Wszyscy praktycznie mieli bardzo złe zdanie na ten temat, naprawdę. Bo zawierzyli temu i pojechali. Ale oczywiście tu nie osądzam ich, bo każdy uczy się w swoim tempie zaufania Panu Bogu. I ja po prostu byłam taka szczęśliwa, naprawdę, nie wywyższając się, tylko mówiąc, że właśnie Bóg mi pokazał, że mam tam nie jechać. Od początku pokazywał mi, że mam tam nie pojechać. Więc naprawdę czasami jest ciężko rozróżnić Boży głos, bo nam się wydaje, że on jest taki głośny. Nie, Boży właśnie głos jest delikatny. Delikatny. On ci odpowie nie od razu, nie zawsze od razu, a czasami od razu. I ty jak ci nie odpowiada i nie czujesz tego, że masz to zrobić, to czekaj. Po prostu czekaj. Nie idź na hura. Okej? Bo to jest bardzo, bardzo zwodnicze wtedy. Także to by było na tyle. Jeżeli chodzi, tu mówię o to, czy Brandon mówi rację, czy Joshua. Ciężko to naprawdę określić. Wszystko się okaże i nie chcę tu mówić, a nie mówiłam, bo nie mówiłam nic takiego, że tego nie będzie, aczkolwiek myślę, że może tak nie być. Ale coś się wydarzy na pewno mega, mega dużego, bo mówiłam, słuchałam teraz tego takiego tu u nas proroka Krzywego, nie wiem, czy znacie.
To jest prorok dla mnie, uważam, jest prorokiem, ponieważ przepowiedział naprawdę mi rzeczy, które on tylko wiedział i Bóg. Naprawdę. I powiedział to, ja byłam zszokowana i jego syn tak samo. W tym momencie, co mówi, to naprawdę po prostu no, takiego ma ducha proroczego, że to jest dla mnie głowa mała. Naprawdę powiem wam, że ja wiem, że to jest naprawdę od Pana Boga głos, który mówi i zawsze, jak nawet przyjeżdża do kościoła, a ma być u nas teraz w kościele w Iławie gdzieś może w listopadzie, tak dam wam tylko znać, jakby ktoś tam chciał przyjechać, to powiem wam naprawdę, że mu do kościoła, jak mówi słowo na czas, to zawsze mówi normalnie dobrze. No po prostu, no zawsze mówi to, co akurat po prostu Bóg pokazuje jemu do kościołów. Naprawdę, no to jest szok, nie? Więc to wiem, że to jest na bank prorok i on powiedział teraz do jakiegoś kościoła właśnie, że teraz będzie, że zobaczymy sąd nad, że zobaczymy sąd nad jakby to teraz właśnie to, co właśnie wam ja mówię, że jakby właśnie będzie teraz jakby może to oddzielenie właśnie tych kozłów od owiec, że będzie teraz widać ten taki właśnie sąd, po prostu Boży, jakiś taki, nie sąd, taki gniew Boży, nie chodzi o to, ale takie jakieś oddzielenie takie, jakieś takie przygotowanie do pochwycenia czy coś, sama po prostu nie wiem. Ale coś na pewno będzie. Dlatego bądźmy czujni i on właśnie mówi, że teraz będzie sąd nad nierządnicą. Sąd nad nierządnicą, czyli nad osobą, która, bo jest wszetecznica i jest nierządnica. Wszetecznica to ta, która po prostu ma tego ducha, ale nic nie kusi ciebie, tylko ma tego ducha. A nierządnica to właśnie ciebie kusi, czyli robi wszystko, żeby się nią zainteresował. Tak jak po prostu prostytutka, tak, żeby się nią zainteresował, przychodzi i tu ci pokazuje, tak jak tak samo diabeł, pokazuje ci to piękne, to piękne, to piękne, a ty się dajesz to złapać i już jesteś tej nierządnicy po prostu. Także tutaj bądźmy czujni i w razie co nie dajmy się zwieść też, czuwajmy, pytajmy Pana Boga cały czas. Ogólnie. I co jeszcze? I żebyśmy tylko nie byli po prostu zgorszeni i żebyśmy się nie poddali, gdyby to jednak tego teraz nie było. Błagam Was, bo ja to przechodziłam. I jest to potem ciężko bardzo w zaufaniu z powrotem Panu Bogu zaufać. Tak naprawdę to nawet nie było Jego wina, tylko tych ludzi, którzy my nawet by mogli to powiedzieć, ustalając pewne sprawy. Ale potem, słuchajcie, wychodzą, tak jak też taka była dziewczyna, kiedyś Wam mówiłam, Melinda, czy jak ona tam była, co mówiła, że będzie teraz tego dnia pochwycenia, Bóg jej to powiedział, tam też tak samo ludzie się tak samo do tego tutaj też przyjęli to i w ogóle. I wyobraźcie, że po tym czasie, to już minęło 3 lata, ona zostawiła swojego męża, ma nowego faceta i dalej oczywiście głosi Pana Boga i mówi tam, co Bóg do niej mówi w ogóle. Może Bóg używać każdego, nawet i ją, żeby głosić Ewangelię. I to jest plus.
Ale mimo wszystko po owocach poznacie ich. I niestety, tutaj akurat ona dalej z tym swoim nowym facetem jest. A jak potem nagrywała jeszcze filmiki, że ona leżała w łóżku, tu taka dotąd, zakryta tylko kołdrą. Bo nie masakra, to była katastrofa. W łóżku, tak jakby normalnie widziała po prostu normalnie no, w łóżku cudzołóstwo i patrzysz na to, ona ci mówi o Panu Bogu. No to jest katastrofa w ogóle, no. Jak tak można w ogóle robić, to ja nie wiem. Nie wiem naprawdę, że ludzie mają tak chyba jakoś zakryte te oczy, nie wiem. Tak to, słuchajcie, wyglądało na tą chwilę. Co nowego coś się dowiem od Pana Boga, coś mi pokaże, to oczywiście Wam przekażę. Wiem tylko to, że mamy dalej cały czas czuwać. Czuwać i pracować dla Królestwa Bożego, bo Królestwo Boże jest pierwsze, a potem reszta wszystko, Bóg nam wszystko da. Serio. Także to było na tyle. Trochę długo, wybaczcie, ale taka moja rozkmina, <laughs> takie moje przemyślenia, bo wiem, że i wy tak samo się z tym borykacie. I dużo osób też tutaj widzę, coraz bardziej zaczyna mówić, że to jednak nie będzie ten czas. I tak dalej, i tak dalej. Także no zobaczymy, co z tego będzie. Pa, z Bogiem.